Według najnowszych danych dostarczonych przez NetMarkerShare wynika, że Microsoft odnotował wzrost popularności swojej przeglądarki. Jak wynika z wykresu, mało lubiany Internet Explorer jako jedyny zanotował wzrost popularności. Przedstawione statystyki pokazują, że Internet Explorer jest używany przez 48,5% internautów. Drugie miejsce zajął Firefox z wynikiem 17,9%. Na ostatnim miejscu podium znalazł się Google Chrome z wynikiem zaledwie 16,6%. Natomiast Opera zanotowała wynik 2,3%, przed którą znalazła się jedynie przeglądarka od Apple.